Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, drogie dzieci. Dziś zabiorę Was w fascynującą podróż do świata informatyki, a konkretnie do języka programowania C plus plus. To niezwykle ważne narzędzie, które pozwala nam tworzyć różne programy i aplikacje. C plus plus jest jak magiczna różdżka, która daje nam moc tworzenia. Przygotujcie się na przygody z moimi uczniami, którzy będą odkrywać tajemnice tego języka. Przy stawie świnka morska i biedronka rozmawiały o tym, co to właściwie jest C plus plus. Świnka morska powiedziała, że to coś, co sprawia, że komputery są mądre. Biedronka dodała, że może to być też coś, co sprawia, że gry są fajne. Świnka morska pomyślała, że może C plus plus to rodzaj jedzenia dla komputerów. Wtedy ja, Sowa, słysząc ich rozmowę, im, że C plus plus to język, którym programiści mówią do komputerów, a nie jedzenie. Na placu zabaw żabka i piesek bawiły się w programowanie. Żabka skakała i mówiła, że język programowania C plus plus to jak przepis na ciasto, gdzie musisz dodać odpowiednie składniki, żeby wyszło pyszne. Piesek zgodził się, ale dodał, że czasem składniki mogą się pomieszać i wtedy ciasto nie wychodzi. Obserwując ich zabawę, wyjaśniłam, że w programowaniu też trzeba być ostrożnym, bo jeden błąd może zepsuć cały program. Ale nie martwcie się, błędy można naprawić. Na łące Wróbelek i Kotek postanowili sprawdzić, co już wiedzą o języku C plus plus. Zadałam im pytanie, co byście zrobili, gdybyście chcieli stworzyć grę w języku C plus plus? Wróbelek odpowiedział, że najpierw musieliby zaplanować, jak ma wyglądać gra, a Kotek dodał, że muszą napisać kod, który powie komputerowi, co ma robić. Sowa uśmiechnęła się i powiedziała, że to świetne odpowiedzi. Programowanie to właśnie planowanie i pisanie kodu. Na koniec, drogie dzieci, podsumujmy wszystko, co się wydarzyło. C plus plus to język, który pozwala nam tworzyć programy i gry. Musimy pamiętać, że programowanie wymaga planowania i ostrożności, aby uniknąć błędów. Dziękuję, że byliście ze mną dzisiaj. Mam nadzieję, że nauczyliście się czegoś nowego o informatyce. Do zobaczenia następnym razem.